Witajcie moi widzowie. W tym filmiku chciałem zaproponować Wam możliwość dodatkowego zarobku. Jest taka możliwość, aby praktycznie każdy z widzów y, otrzymał pieniążki. I teraz przeczytam Wam, jakie są wymagania, o co tutaj chodzi. Otóż tyczy się to kwoty pięćdziesięciu złotych i warunki, jakie trzeba spełnić, są następujące. Osoba w wieku od osiemnastu do trzydziestu lat, bezrobotna, ucząca się lub pracująca, mieszkająca w Polsce na terenie województwa dolnośląskiego. I jest możliwość udzielenia wywiadu. Abyście udzielili wywiad, nie potrzebujecie komputera, jakiegoś nowoczesnego smartfona, kamerki internetowej. Wystarczy Wam telefon. Chodzi o to, aby odbyć rozmowę, która będzie trwała około czterdziestu minut, za którą to otrzymacie bon w wysokości pięćdziesięciu złotych. Każdy, każdy uczestnik takiego wywiadu otrzyma bon o wartości pięćdziesięciu złotych. Możecie wydać go na przykład w sklepie spożywczym czy na Allegro, po prostu sobie coś za to kupić, tak jak za realne pieniążki, a nie ma tego problemu z bonem, że musicie to jakoś rozliczać, czy, czy wpisywać to w deklarację podatkową, tak mi się wydaje. Osoby, które są zainteresowane, wywiad dotyczy, yy, jakby to powiedzieć, o tematyce pracy. Jak się podjęło pracę, jak się szukało pracy, jak wyglądało nasze poszukiwanie pracy. Taka jest tematyka. No, ten prowadzący dokładne pytania Wam może powiedzieć. Jest to legalnie działająca firma, która jest zarejestrowana w Polsce. Jest to badanie przeprowadzane na zlecenie Urzędu Pracy. I jeżeli jesteście zainteresowani, to możecie na mojego maila ciekawe urządzenia przez A, bez O, ciekawe urządzenia bez O, tylko A, małpa w p kropka p l, wysłać numer telefonu. Ja ten numer przekażę osobie decyzyjnej, która prowadzi te wywiady. Ona do Was oddzwoni. Jeśli będziecie chcieli, to podeślę Wam wszystkie informacje takie, które potwierdzą wiarygodność tej firmy, że jest to wszystko legalnie i uczciwie. No i jest taka możliwość, żeby z tego skorzystać do końca sierpnia. Im szybciej, tym lepiej. Także w tym tygodniu najlepiej się zgłosić, ponieważ później już nie będzie to aktualne. Z tego co wiem, potrzeba stu dwudziestu osób do takiego wywiadu.
Także pula pieniędzy jest dosyć duża. No i tak jak powiedziałem, kto zainteresowany, ten może w łatwy sposób, bez żadnego dojazdu do miejsca pracy, czy bez żadnej zaawansowanej technologii zarobić sobie pięćdziesiąt złotych. Ja zostawię maila w opisie. Wszystko wiecie co i jak. Pozdrawiam.